Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy i chcemy pobić nasze rekordy i mam nadzieję, że z wami, więc nie tracimy czasu.
Siemanko widzowie! Łapka w górę i Kiko T V.
Witamy na DZiKOtv.
Ja wam pokażę,
Widzowie, dzisiaj chcemy dobić dziewięćdziesiąt dziewięć nocy i coś w tym stylu.
ja wam pokażę, jak wygląda le jeleń zakakował właśnie um, to tylko zakakował, a ja wiem to, wiecie to?
No teraz jeleń, no ten taki, ten, ten tutaj, jak wampir.
Wampir. No wampir, ja wiem.
A gdzie to jest? Bo ja tego
Na końcu.
Gdzie? A, to tam gdzieś.
Ej, to jest em, ta em, ociupka Edwidziu uratowała go.
No bo on... Ale jak?
Nie, miała chyba dwa bandaże.
Nie, bo to się nie ratuje bandażami.
Happy. Bandażami. Teraz musimy dać mu jedzenie.
Skąd wiesz?
No powiem.
Marchewki? Mogą być?
No.
Jeszcze chcesz?
On musi dużo.
Karmimy. Karmimy jeleńka. Widzowie, karmimy jeleńka. Ale ktoś niech kopie drewno.
Tak. Ale czekaj, ja na razie...
Ale całe jedzenie już zużyliśmy na niego.
E tam. Jeleniek musi coś zjeść.
A kiedy on nie będzie musiał jeść? Czy cały czas on musi jeść?
Nie, jak... No, zjedz mu trochę lepiej, ale... Wziąć, um, dać mu da jedzenie.
O nie, szybko kopcie drewno, błagam.
Znaczy ja kopię.
A on się już obudził?
Tak, on jest coś zrobi, może nam pomagać.
On nam będzie pomagać?
Tak, jak będzie właśnie te.
Czy będzie nam właśnie ten... Czy... Skąd wilk alfa tu?
Nie wiem.
I to dwa jeszcze. Proszę my.
Się cykłam.
Ej, czemu są dwie, dwa wilki alfa? Nie wiem.
Ja muszę coś zjeść.
No widzowie, ja zbieram drewno i T P. Więc no fajnie, fajnie. Szukam drewna po... Znaczy tego węgluszka.
Ja muszę coś zjeść, no będę mega głodna.
Węgluszka. I chcemy spróbować dziewięćdziesiąt nocy.
E, nie wiemy, czy jest, czy trwamy.
Czy się uda? Czy on nam będzie pomagał? Tak? Czy on będzie nam... Nie wiem, bo ja się nie znam. Czemu nie żyjesz? Aż cię uratuję.
O, dobra, ta jest znaczy drzwiczka.
Co? Co ty mówisz, Nastka?
Nic nie mówiłam. Ta, Eee,
Mamy mięsko jakieś. I mamy.
nie uratowałaś. Nie. I abi, abi, abi.
I teraz króliczki zabijamy, bo chcę coś zjeść.
Di, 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 di. Tylko mogę łapkę.
Ale już wykorzystałam łapkę.
Miau, miau.
Mogę ci dać drugą.
Masz?
No.
A, dziękuję.
To Wicka, jak chcesz, to tu leży.
Pyk.
Co to było?
Dobry worek. To jest lejeń, on tak cyka, pcika.
To on jest chory czy coś?
No, nie chory.
Ale on chodzi, chodzi teraz. Ska, pokaż im widzowie.
I teraz może...
Ty.
Teraz będziemy mogli tam wejść. Wow.
A czemu on jest czerwony?
No bo jest zły.
O nie, on się z nim bije. O, kto wygra?
Nie wiem.
Jeleń.
Mówiłam ci, że to jest taki wampir.
No ja widziałam akurat. O nie, on jest zły.
O nie.
Czyli w nocy będziemy mogli tam wejść?
No pewnie tak.
O, to ja tam pójdę.
No co?
No, a kiedy niby?
Ale Wika, my nie możemy.
No ja chcę, tam jest dobra skrzynka, nie wiem. Chyba ta złota tam jest.
Ej, a zaprowadzić mnie.
Ja nie wiem, gdzie to jest. Znaczy wiem, ch- chyba. Po oczach sprawdzę, gdzie są oczy. Po prostu. A nie wiem, gdzie to było. A to było chyba gdzieś tam, ale nie wiem, widzowie.
Ale wiecie, jest jeszcze taki drugi, gdzie... Zapomniała ci, gdzie jest jeszcze taki drugi, gdzie można nas złapać?
No, ale to potem.
Złapie nas liczę.
A to jest tu. No, ale dobra skrzynka, mówiłam.
Daj.
Znaczy taka se, taka zło, y, lekko złota.
Zaprowadzić.
Y, co tu dostałam? Słabiutkie. A tu już nic. A, to słabe trochę.
Wika zaprowadzić.
Widzowie, a wiecie, że jak grasz się z kimś, to, y, to masz więcej kultystów, a jak grasz sama, to masz mniej kultystów. To jest trochę nie fair. Ale no w sumie fair, bo jeden zabija trochę ten. Po, za pierwszym razem jak grasz z kimś, no to masz czterech kultystów, a jak grasz sama, to masz dwa.
Wika. A Wika zaprowadzić mnie. A, tutaj. Ale mogę uczyć.
No nie.
Mogę.
A no tak przecież.
<laughs> Ciekawe, czy ja trafię, może drugą siekierę. Nie. A bandaż.
Co trafiłaś?
Bandaż.
A ja mam dwa bandaże. Ale gdzieś miałam trzeci, ale go gdzieś zgubiłam.
Może uratowałaś mnie? No.
A no tak, bo cię uratowałam. No tak.
Ej, i, idziemy po piecie dziecko, czy nie możemy?
Możemy. Ale po które?
No po piecie.
To możemy, ale ja mam słabe rzeczy. A jest coś do jedzenia?
Nie.
A mięsko? O nie, do domku, do domku.
Ja mam bandaż.
Spoko.
Jedz, o, jesteś na pierwszym dziecku, lepiej nas nie ratuj.
A ile macie tych?
Co?
Ile zostało y, dzieci wilków?
E, e, na cibilku jeden. No bo ja zabiłam jednego i padłem.
A, to może dam radę, ale nie wiem.
No bo to zjedz jeden bandaż. Wikam, a mogę ja coś piecie dziecko? Ratuj mnie, no bo ja chcę piecie dziecko.
Gdzie masz dwa bandaże?
No ja mam jeden.
A.
Mogę ci... Czekaj. Wzięłam piecie dziecko, happy, happy, ha.
Zostały już tam tylko dwa bandaże. Czy jeden bandaż był duży i dwa medkity. Znaczy jeden medkit. Pomyliłam się.
Jaka masz em, słabą latarkę, to ja ci pierwszym dziecku.
Nie. Spoko, mi się nie chce iść. Też. Czemu on nam nie pomaga? Czemu on nam nie pomaga?
Pomaga!
A.
Widzisz?
Prawda?
No.
Myślałam, że właśnie on nam nie będzie.
On goni.
Właśnie myślałam, że on nas bije.
Patrz. Patrz.
Myślałam, że właśnie on nas bije.
Nie. Widzisz, on mnie nie bije. Patrz. Widzisz, on wszystko zabił.
Hm, to fajnie.
No właśnie. Mamy...
To warto jego uleczać.
No właśnie, warto. On będzie nocą, jak będzie akat napisała?
Yy, czekaj.
No to był mój skóra.
Nie, ci przeczytam. Kwy omg, dzięki jelo, jelojek, jelojek.
Hmm.
Pewnie dziękuję Jelonkowi, że nam pomógł.
<gasps>
Widzowie, teraz właśnie idę do mapy, bo mnie bije.
Ika!
O, medkit, to dobrze, medkit.
Mam bandaż! Brawo, daj. Dobrze.
Ale to medkit, no to... Tak szczerze, ja nie lubię medkitu. Bo medkit jest taki słaby trochę, prawda?
No trochę tak, ale...
Znaczy to jest jak bandaż, ale no.
Ale dobry.
No jest, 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 no.
No bo musimy teraz... Może...
Idę gdzieś pochodzić.
Mm.
Widzowie, <laughs> bo mi się nudzi. Ale pada deszcz, więc drewna nie weźmiemy, bo pada. Proszę my.
Przypaliłam cię.
Ojcz. To nie dobrze. A ty otwierasz tą skrzynkę, ja już ją otworzyłam. Widzowie, otwieram skrzynkę. Do. Mam dobry worek, mam dobry worek.
Znowu cię spaliłam. Jaki?
Dwadzieścia, ten największy.
Mm.
Z skrzynki tej złotej trafiłam.
Dobra, trudno. Sobie może innym razem trafię, prawda?
No. O nie, prawie w, prawie w pułapkę wpadłam.
Mam bazę.
Oj, o nie, nie, wilk alfa będzie mnie gonił, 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 wilk alfa będzie mnie gonił.
To. Mam cienkę. Słabą. A jak będziesz miał skórę, to mi dać, proszę.
To zależy jaką, no wiesz.
No alfa.
Mm, ale jego...
Albo tego dobrego.
Ale ja nie biję alfa, kurczę, ja nie chcę mi się bić alfa. Widzowie, Naska mi się pyta, czy, czy ja będę biła alfa. No nie, bo ja nie lubię bić alfa. O, dobra latarka.
Jaka?
Ta najlepsza. No bo to jest tych dobry skrzynka.
Trudno. E, tam. Na pewno innym razem.
Który cię goni?
Ten, ten lepci, ten lepci.
A, ten, ten, który, któremu nie pomogliśmy. Pokaż mi tą historyjkę.
Przepraszam, ale musiałam ucieknąć. Przepraszam. Przepraszam bardzo, bardzo widzowie, ale no wiecie, ja tutaj...
Umrze. A, umrzesz.
Nie miał cię.
Losy, uratowałam cię.
Ale ciebie uratowała.
Ale ty wzięłaś pierwsza.
Ale ja mam wyworder.
Co masz?
To. Ja coś to mogę tobie dać.
Bo ja mam karabin.
Możemy ten.
Ale ja muszę mieć amunicję do niego. Bo to jak nie mam amunicji.
A ja coś to mogę tobie dać ten karabin. Ten było drzewo jest nawet.
O! <gasps> Widzowie, mam dobrą siekierę.
Jedz to! Ona mi, ona to przedstawiła, a ja wzięłam.
Może chciała ci dać.
No. Pewnie tak. Ej, mamy już dwa łóżka. Jedz dużo jedzenia.
Dobra, to ja muszę... Ja nie muszę jeść.
No ja też.
<laughs> X D.
Muuu. Patrz, tu będziemy mieli dobre dzieci, albo... albo...
Chcę rewolwer. Dajcie mi rewolwer. O. Weź i weź. Cia, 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 cia. O, maś, maś. Maś tu leży.
A to co to jest?
O, ej, bo ona wyszła.
Tak?
Tak. Wicko, czemu wyszłaś? Dobra, to sami musimy sobie poradzić.
Może już nie mogła, prawda?
No może.
A ja kopię ognisko, może będziemy mieli do ostatniego.
Dziecka?
Tak.
Nie, raczej nie. Nawet do trzeciego nie mamy. A dobra, mamy.
No właśnie.
Trzeciego mamy, do trzeciego mamy.
Czy czwartego jeszcze? O, o.
Czekaj, po mnie gonią.
O nie, dzisiaj będziemy gotowanie.
Nie, to ja muszę uciekać do chaty.
A my ci nie ja, nie?
O nie, ja zaraz umrę.
Ej, nie zostawiaj mnie.
Jak ktoś mnie jeszcze raz uderzy, to umrę.
Ej, nie zostawiaj mnie, Czoro.
Chciałam iść po dziecko.
Ej, Czoro, nie zostawiaj mnie, ej.
Trzecie.
Czoro mnie nie zostawia. To chodź do chaty, jedz do jedzenia. Mówiłam tobie.
Nie, idziemy po dziecko?
Nie, lepiej żebyś ty zjadła.
Nie, ja muszę to. Moja skóra, błagam, no ja zabiłam.
Mogę, proszę.
Dam ci alfa.
Ej. To ja chociaż mogę, dziecko.
Tak. Mam nadzieję, że on tu nie wejdzie.
To chodź.
O wilka, błagam cię. Zabij wilka.
Gdzie jest?
Ja się zaraz zabiję, jak on będzie jeszcze nas bił. Weź żarcie.
Czekaj, muszę coś, zobaczymy, co będzie mi się trafi.
Zaraz wychodzimy.
Bandaż.
Ej, no kolejny, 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 weź go zabij. Uratujesz mnie i nie zabieraj mi, błagam. Błagam, nie zabieraj mi.
Ale ja też chcę.
Ale to moja.
A jak będzie M drugi?
No to tobie dam, okej?
Ja już nie mam bandaży.
Ja mam jeszcze jeden.
Ale już mamy domu chyba.
No, jest jeszcze w domu chyba. Chodź już.
Nie!
No chodź.
Kolejny!
No to uciekaj. No kolejny, ja.
Hmm.
Ja stąd uciekam, potem tu przyjdę, spoko? Potem tu przyjdę.
Dziecko płacze.
No ja zaraz tu przyjdę, błagam cię. Zaraz tu przyjdę.
Czekaj.
Zaraz zabijemy tych kultystów. Jest tam wilk? Nie, zabiję się zaraz, błagam, mogę uciec? Potem cię uratować?
Tak.
Dobra, to ja idę. Kultyści są. Ale ja mam mały...
Teraz gramy podróbę dziewięć dziewięć nocy.
I spróbujemy jak najwięcej sił.
Więc... Tak, ja już to grałam i mam dwa, więc trzy prac.
Ja mam pięć.
Pięć?
Mam pięć.
Oczy. A co mam wybrać?
Ta, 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 e, nie wiem, jak chcieć.
To? I po...
Cześć widzowie, mam na imię Mioja i będziemy grali dzisiaj z wami w podróbkę.
Jaki masz? Jaki masz?
E, żadna. A mam to. Mam takie coś i takie coś.
Co? Mm, a mam takie.
Ty wziąłeś aliena?
No. Ale ja w ogóle nie działam nic. Tylko ja już miałam to stare i graliśmy przecież.
Mhm.
Tylko kapia.
Co wiem. A ja mam dobrą skrzynkę, bo widzowie w podróbie to masz dobre skrzynki w każdym mi miejscu prawie.
Czekaj.
Ale tu jest trochę gorzej, bo jak grasz jeszcze raz, to nie wychodzi ci bandaż.
Wychodzi.
E -e.
Tak. Ja już grałam i już mam tyle bandaży, że ja nie mogę.
No ale że jak ktoś umrze, no to nie wychodzi jego bandaż.
No. Czas jest. Dobra. O, ja mam to, co to. No teraz mam słabą, ale ja jej nie potrzebuję tej słabej. Tak.
Co się stało?
Ej, mam drugą em, dobrego skórę. Chcesz? Jednego dobrego skórę? Chodź. Proszę. <gasps> Ju, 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 ju. Może mi się trafi tutaj.
Ojoj.
Niedźwiedzia, patrz, tu mi może się trafi niedźwiedź.
Ta, niedźwiedź ci się tu trafi.
Chcesz?
Nic, to jest słabe. Ale możesz mi dać.
A co?
A ty to masz już?
No. A wiecie, można... I ja ci mam to. No to jest...
Co masz? A, to jest dobre to drugie, co masz.
Nie bardzo. Ej, ja nie mogę tego zrobić. Ej, co to czuć?
Tata sahur, sanponi, okomelo, kapindeli.
Ja tego nie mogę wziąć. Nowinka, ja tego nie mogę wziąć.
Ja nie mam bandaża, przepraszam.
Ja jestem właśnie tam, ale nie mogę tego wziąć, patrz.
Banini, bandanini, banini. Czemu nie możesz?
Nie wiem.
Idę poszukać różnych rzeczy. On mnie goni?
Nie. Po prostu ja jestem głodna.
A. La la lelo, la la la, oka lela,
A macie jedzenie domu?
e, chyba nie. Nic nie widzę. O, wilk mnie goni idealnie. Ja chcę skórę
Jakiego?
złego i króliczą. Czubkę.
Winka, muka, niedźwiedzia.
Mm, proszę, daj mi.
Kocie. Idziemy.
A ty chcesz tego? Mogę ci zaraz poszukać.
Mhm.
Nie chcę tego. Umarłaś? Mhm, za szczureczek. O nie, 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 nie. Uciekam. Widzowie, napiszcie nam w komentarzach, co mamy zagrać za tydzień.
Co mamy? Mhm. Może, nie wiem, podróbę, albo coś, albo bulchenę, albo coś. Obojętnie co.
A teraz zagramy w następny czwartek, więc nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcji, z dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!
O, łapkę w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem, buziaci i serduszek, pa!